Cześć! Zapraszam Cię na kolejny filmik z cyklu Kwadratowe Środy. Dzisiaj zrobimy sobie tak zwany solid granny square, czyli pełny kwadrat babuni. Zaczniemy go od wykonania 5 oczek łańcuszka. <clears throat> Tę niteczkę zostawcie sobie króciutką, wrobimy ją w trakcie robienia kwadratu. 1, 2, 3, 4, 5 oczek łańcuszka, które zamykamy oczkiem ścisłym w okrąg. I w tym kółeczku, które nam tutaj powstało, będziemy robić słupki. Na początek 3 oczka łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Następnie wykonujemy 2 słupki, 3 oczka łańcuszka, które stworzą pierwszy narożnik, 3 słupki. Tutaj cały czas staramy się złapać tę niteczkę i ją wyrabiać na bieżąco. 2, 3, znowuż 3 oczka łańcuszka, kolejne 3 słupki. Tu jak widzicie tworzą nam się boki, mamy w tej chwili 3 boki. Robimy 3 oczka łańcuszka jako kolejny narożnik, 3 słupki w kółeczku, czyli czwarty bok, 2, 3, 3 oczka łańcuszka i łączymy oczkiem ścisłym, wkłuwając się w trzecie oczko łańcuszka poprzedniego rzędu. I tak wygląda nasz pierwszy rząd. Generalnie wszystkie będą właśnie powstawały w ten sam sposób. Jedyna różnica jest taka, że w narożnikach będziemy dodawać po 2 słupki z każdej strony, po to, żeby rozszerzyć nasze boki. Między tymi dwoma słupkami zawsze będą 3 oczka łańcuszka, żeby stworzyć narożnik. Natomiast nasza podstawa, czyli robienie słupków na słupkach już wcześniej zrobionych, zostaje. Jest to bardzo prosty schemat. <clears throat> Ogólnie we wszystkich kwadratach babuni schematy są powtarzalne, ale ten jest po prostu wybitnie łatwy. Zaczynamy robić rząd drugi od 3 oczek łańcuszka, czyli to jest nasz pierwszy słupek. Następnie robimy słupki na dwóch słupkach rzędu poprzedniego. 1, 2 i w narożniku dodajemy 2 słupki.
3 oczka łańcuszka. To jest ważne, żeby ten narożnik zawsze tutaj tworzyć. Znowuż dwa słupki w tym samym narożniku poprzedniego rzędu. I jak widzicie, mamy przed sobą trzy słupki, czyli trzeba zrobić trzy słupki. Co jest istotne, zdarza się, w zależności od tego na przykład jaką grubą włóczką robicie, że ten słupek, to oczko będzie Wam ginąć, schowane po prostu pod tymi słupkami. O tym nie można zapominać, bo robótka będzie Wam się zwężać. Jeżeli tu macie trzy słupki w podstawie, to znaczy, że trzeba zrobić trzy słupki. I to oczko jedno czasem trzeba wydobyć. 1, 2, 3. Na powiększenie dodajemy znowuż dwa słupki w narożniku poprzedniego rzędu. 1, 2, 3 słupki jako narożnik. Znowuż dwa słupki. I tutaj pilnujemy, znowuż mamy trzy słupki, mają powstać trzy słupki, czyli wybieramy 1, 2, 3. Dodajemy kolejne 2, 3 oczka łańcuszka, 3, przepraszam, 2 słupki. Tu mamy znowuż 3 słupki, 2 na powiększenie naszego boku, 1, 2, 3 oczka łańcuszka i znowuż dwa słupki w narożniku. I tu nie mamy żadnych słupków więcej, więc zamykamy okrążenie oczkiem ścisłym. Trzecie oczko łańcuszka naszego pierwszego słupka. Teraz w tym rzędzie mamy lekkie przesunięcie, jak widzicie. Nowy rząd już nie zaczyna nam się z brzegu, tylko na trzecim słupku, ale w zasadzie to niewiele nam zmienia. Kolejny rząd zaczynamy tak samo, czyli robimy 1, 2, 3 oczka łańcuszka i mamy przed sobą 1, 2, 3, 4 słupki. To znaczy, że musimy wrobić słupek w każdy słupek poprzedniego rzędu. 1, przepraszam, 2, 3, 4 i znowu w narożniku robimy dodatkowe dwa słupki. Następnie 3 oczka łańcuszka, znowu dwa słupki i znowuż sprawdzamy sobie. Z czasem nie będziecie musiały tego robić, ale na początku sugeruję jednak kontrolować tę ilość słupków. Liczymy sobie, że mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 słupków, czyli musimy zrobić 7 słupków, więc znowu wydobywamy sobie nasze pierwsze oczko i robimy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dwa słupki na powiększenie boku. 1, 2, 3 oczka łańcuszka, dwa słupki i 7. Ok. I teraz jak widzicie, tutaj mamy jeszcze dwa słupki w poprzednim rzędzie. 1, 2 i zamykamy znowuż oczkiem ścisłym. Zasada jest prosta. Zawsze robicie słupki na słupkach poprzedniego rzędu i dodajecie 4 w każdym kolejnym rzędzie. 2 z jednej strony i 2 z drugiej strony. W ten sposób zawsze powinnyście mieć nieparzystą liczbę słupków w każdym rzędzie. Ten kwadrat może być dowolnie powiększony, może być też pomniejszony, może być zrobiona robota z jednego tylko rzędu, z dwóch rzędów. Pokażę Wam, w jakich projektach można to wykorzystać. Jeżeli oglądałyście mój poprzedni filmik, to widziałyście już część pracy, którą obecnie wykonuję.
Właśnie z takich kwadratów. Jeżeli użyjecie włóczki, na przykład ombre, możecie zrobić całkiem fajny kocyk dla dziecka, dodając tyle rzędów, ile tylko chcecie. Jeżeli podoba Ci się mój kanał, jeżeli interesuje Cię to, co robię, daj mi lajka i zasubskrybuj. Dzięki.